Cześć, w tym filmie powiem Ci o jednej z najważniejszych rzeczy podczas budowania masy mięśniowej, dzięki której mój klient zbliżył się do sylwetki topowego fitness influencera, co było właściwie jego sylwetkowym marzeniem. A film nagrywam dlatego, żebyś dzięki niemu mógł zbudować masę mięśniową oraz atrakcyjną męską sylwetkę, ponieważ bardzo dobrze wiem, że jeżeli jesteś dorosłym mężczyzną, ale masz bardzo małą ilość masy mięśniowej, jesteś ogólnie chudy, szczupły, to Twoja sylwetka nie przypomina sylwetki atrakcyjnego mężczyzny, a bardziej sylwetkę nastolatka i pewnie bardzo mocno Ci to przeszkadza. Powoduje to, że czujesz się nieatrakcyjnie, źle, niekomfortowo w swoim ciele, a Twoja pewność siebie jest bardzo niska. Natomiast jeśli chcesz to zmienić, to oglądaj ten film do końca i już na wstępie go polub oraz zasubskrybuj mój kanał, ponieważ specjalizuję się w treningu sylwetkowym, a moim celem jest budowanie atrakcyjnych sylwetek u mężczyzn, którzy obecnie czują się źle w swoim ciele lub nie podoba im się ich aktualna sylwetka. Nieco ponad trzy lata temu napisał do mnie Kevin, który ważył wtedy około pięćdziesiąt osiem kilogramów i chciał zbudować masę mięśniową oraz atrakcyjną męską sylwetkę, a jego celem sylwetkowym była sylwetka podobna do topowego fitness influencera. Powiedziałem mu wtedy, że powinien skupić się na budowaniu masy mięśniowej i że najszybciej osiągnie swoją wymarzoną sylwetkę, a także większość swojego potencjału genetycznego, gdy przez pierwsze trzy lata stażu na siłowni, stażu podczas budowania sylwetki, będzie w okresie budowania masy mięśniowej na nadwyżce kalorycznej. I oczywiście takiej rady nie udzieliłem tylko i wyłącznie Kevinowi, ale właściwie każdemu, kto trafia do mnie z problemem małej ilości masy mięśniowej, przedstawiam pewne dwie opcje budowania naszej sylwetki. Możemy przykładowo na przestrzeni jednego roku przeplatać okres budowania masy mięśniowej z okresem redukcji tkanki tłuszczowej. No i przykładowo możemy budować masę mięśniową przez osiem miesięcy, przez cztery miesiące prowadzić redukcję i dzięki temu my wyglądamy przez cały rok dobrze, przez cały rok jesteśmy w stanie dzięki temu trzymać stosunkowo niski poziom tkanki tłuszczowej, no i nasza sylwetka cały czas wygląda atrakcyjnie. Jednak ogólne budowanie naszej sylwetki, czy zbliżenie się do naszego potencjału genetycznego zajmie nam więcej czasu w porównaniu z opcją drugą, czyli gdybyśmy przez pierwsze trzy lata trenowania sylwetkowego na siłowni skupili się właśnie typowo na budowaniu masy mięśniowej. Oczywiście nie każdy ma taką możliwość, ponieważ jeżeli ktoś zaczyna z siłownią z wysokim poziomem tkanki tłuszczowej, no to najpierw powinien zająć się redukcją. Ale jeżeli mamy do czynienia z osobą przykładowo taką jak Kevin, czy osoby, które opisałem na początku materiału, generalnie osoby chude, szczupłe, które mają bardzo małą ilość masy mięśniowej, no to właśnie u takich osób możemy od razu wejść na okres nadwyżki kalorycznej, na okres budowania masy mięśniowej i budowanie masy mięśniowej u takich osób może trwać naprawdę długo i warto poświęcić na to aż trzy lata, jeżeli oczywiście będziemy w stanie to zrobić. Ponieważ dzięki temu jesteśmy przez cały czas, przez całe trzy lata w trybie szybkiego budowania masy mięśniowej. Ale jeżeli raz prowadzimy krótki okres masowy, później redukcję, no to podczas redukcji tkanki tłuszczowej niestety, ale spowalniamy budowanie naszych mięśni z uwagi na deficyt kaloryczny. Ja przez większość swojego stażu treningowego przeplatałem okres budowania masy mięśniowej oraz redukcji tkanki tłuszczowej na przestrzeni paru miesięcy czy maksymalnie jednego roku, dlatego że chciałem wyglądać cały rok dobrze i też dlatego, że gdy ja zaczynałem budować swoją sylwetkę, to miałem sylwetkę bardziej chudotłustą, czyli generalnie byłem chudy, szczupły, miałem bardzo mało masy mięśniowej, ale jednak mój brzuch odstawał, nie było mi widać sześciopaka z powodu poziomu tkanki tłuszczowej. No i gdy po raz pierwszy zrobiłem taką porządną redukcję, gdzie udało mi się odsłonić sześciopak, to wtedy pamiętam, że nigdy więcej nie chciałem go po prostu stracić. W ten sposób moja sylwetka na przestrzeni lat powoli się zmieniała, no bo w okresie budowania masy mięśniowej trochę mięśni udało się zbudować, później w okresie redukcji budowanie mięśni znacząco spowalniało, ale redukowałem poziom tkanki tłuszczowej. No i wskutek tego sumarycznie przez powiedzmy cztery pięć lat byłem zadowolony z tego, jak wygląda. Raz jednak postanowiłem przeprowadzić dłuższy okres budowania masy mięśniowej, który trwał równy rok. I tu mogę śmiało powiedzieć, że podczas właśnie tego jednego roku najdłuższego okresu budowania masy mięśniowej u mnie osiągnąłem największy progres sylwetkowy, bądź przynajmniej w znaczącym stopniu poprawiłem swoją sylwetkę, swoje mięśnie, mimo tego, że wtedy mój staż wynosił już spokojnie ponad pięć lat, także zdecydowanie nie byłem osobą początkującą, a wejście na roczny okres masowy pozwoliło mi nadal dość mocno poprawić wygląd mojej sylwetki. Choć po zdjęciach z okresu masowego nie wygląda to dobrze, nie wygląda to zachęcająco, właściwie wyglądam, jakbym stracił wszystkie swoje mięśnie, a jedynie nabrał tkankę tłuszczową, to po zredukowaniu odpowiedniej ilości tkanki tłuszczowej znacząco widać, że mięśnie są po prostu dużo, dużo większe, a dzięki temu sylwetka jest po prostu znacznie bardziej atrakcyjna. I co ciekawe, teraz mając większą ilość masy mięśniowej, nawet przy wyższym poziomie tkanki tłuszczowej moje mięśnie wydają się większe i są bardziej widoczne. U mnie więc bardzo mocno się opłaciło zrobić dłuższy okres budowania masy mięśniowej. A spójrzmy, jak to wyglądało u Kewina, który nie był na masie przez jeden rok, tak jak ja, ale był na tej masie aż trzy lata. Sylwetka Kewina po trzech latach budowania masy mięśniowej widać, że znacząco się poprawiła, że Kevin jest aż trzy razy większy niż był wcześniej, ale jednak jego poziom tkanki tłuszczowej także jest stosunkowo wysoki, przez co jego sylwetka nie wygląda aż tak dobrze, jak mogłaby, gdyby zredukował tkankę tłuszczową Tak samo jak zrobiłem to ja. I tutaj również widzimy, że sylwetka z końca okresu masowego no nie za bardzo nas zachęca do tego, aby budować masę mięśniową przez długi czas, przez rok, dwa czy nawet trzy lata, szczególnie z uwagi na właśnie ten poziom tkanki tłuszczowej. Jednak pamiętajmy, że redukcja tkanki tłuszczowej jest naprawdę bardzo, bardzo łatwa. No i zobaczcie, jak wygląda Kevin podczas redukcji tkanki tłuszczowej. Myślę, że teraz śmiało możemy powiedzieć, że Kevin zbliżył się znacząco do sylwetki, o której marzył, gdy zaczynał trenować. I moim zdaniem Kevin przeszedł przemianę, dzięki której obecnie wygląda zdecydowanie lepiej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn. Dzięki temu w te wakacje to właśnie jego sylwetka będzie się wyróżniała na plaży na tle innych. A zmieniając swoją sylwetkę, doprowadzamy również do zmiany tego, jak się czujemy. Ponieważ jeżeli wyglądamy lepiej, no to sami siebie postrzegamy jako osoby bardziej atrakcyjne, czujemy się bardziej pewni siebie. Jeżeli wcześniej mieliśmy jakieś kompleksy, niepewności, czy właśnie takie poczucie, że nasza sylwetka wygląda niemęsko, to teraz automatycznie to wszystko znika i Ty również możesz to sprawdzić. Mianowicie wyobraź sobie swoją wymarzoną sylwetkę i wyobraź sobie, jakbyś się czuł, gdybyś już teraz miał właśnie taką sylwetkę. Miał atrakcyjną męską sylwetkę, dobrze widoczne mięśnie, niski poziom tkanki tłuszczowej. Na podstawie swojego doświadczenia po prostu bardzo dobrze wiem, że na pewno czułbyś się znacznie lepiej niż ze swoją aktualną sylwetką, co jest dobitnym dowodem na to, że zmiana sylwetki powoduje również zmianę Twojego samopoczucia, a to może mieć ogromny wpływ na całe Twoje życie. Jedną, albo tak właściwie to dwiema najważniejszymi rzeczami podczas budowania masy mięśniowej jest konsekwencja oraz wiara w to, że budujemy mięśnie mimo tego, że de facto nie widzimy swoich postępów. No bo jednak jeżeli jesteśmy w trakcie budowania masy mięśniowej, to bardzo często to te zbudowane mięśnie są zasłonięte poziomem tkanki tłuszczowej. I większość osób rezygnuje z dalszego budowania masy mięśniowej przez to, że nie widzi efektów. Natomiast czy to moja przemiana, czy przemiana Kevina pokazuje, że właśnie musimy być konsekwentni, musimy robić swoje mimo tego, że nie widzimy efektów. No i swoją drogą też ostatnio wrzucając zdjęcie na relacji na Instagramie, usłyszałem takie zdanie, że to zdjęcie wygląda jak gdybyśmy po prostu musieli zaufać w okres budowania masy mięśniowej i ja się po prostu w pełni z tym zgadzam. Po tym jak sam budowałem swoją sylwetkę, przeplatając okresy masy i redukcji i uważam, że zbudowałem dzięki temu fajną sylwetkę, ale ten progres trwał niesamowicie długo, bo no, tu jest zdjęcie, gdzie mam staż już ponad trochę pięć lat, a tu widać, że w przeciągu kolejnego roku budowania masy mięśniowej moja sylwetka naprawdę znacząco się poprawiła, mimo już pięcioletniego stażu. Problem natomiast pojawia się wtedy, gdy my nie mamy pewności, że nasz plan treningowy jest dobry, że nasz trening doprowadza do wzrostu masy mięśniowej, że nasza dieta wspiera budowanie masy mięśniowej, no bo jeżeli my tej pewności nie mamy, no to tutaj właściwie też bym się mógł spierać, czy rzeczywiście ja powinienem w ten okres budowania masy mięśniowej wierzyć, bo to, co widać w lustrze, to jest tylko przyrost masy mięśniowej. Jeżeli my nie mamy pewności, że właśnie nasz trening jest skuteczny i buduje nasze mięśnie, a nie dzieje się tak, że nabieramy tylko tkankę tłuszczową, no to wtedy rzeczywiście ten dłuższy okres budowania masy mięśniowej może być problematyczny. Natomiast jeżeli chcemy mieć całkowitą pewność, że to, co robimy, to jak trenujemy, jaką mamy dietę, powoduje u nas przyrost masy mięśniowej i właściwie mamy absolutnie najlepsze zalecenia, jakie możemy mieć, to wtedy po prostu ze spokojną głową możemy skupić się na budowaniu mięśni, możemy robić swoje i mamy gwarancję tego, że później po redukcji nasza sylwetka będzie wyglądała spektakularnie. Jeżeli Ty taką pewność chcesz mieć, chcesz poznać, jakie zalecenia ja miałem podczas swojego okresu budowania masy mięśniowej, czy jakie zalecenia dałem Kevinowi, dzięki któremu osiągnął wybitnie dobrą sylwetkę, to daj mi o tym znać w komentarzu lub już teraz możesz skorzystać z programu Spektakularna Sylwetka czy ze współpracy ze mną, ponieważ właśnie w programie znajdziesz dosłownie wszystko, czego potrzebujesz i dzięki niemu zyskasz gwarancję efektów i podczas współpracy ze mną również to otrzymasz, tylko że wtedy oczywiście pracujemy indywidualnie jeden na jeden, no i masz wtedy moje pełne wsparcie. W tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że materiał bardzo, bardzo mocno Ci się spodobał. Jeżeli borykasz się z problemem małej ilości masy mięśniowej, co powoduje, że czujesz się źle, niekomfortowo, nieatrakcyjnie, Twoja pewność siebie jest niska, a Ty wstydzisz się swojej sylwetki, no to że właśnie ten materiał pomoże Ci Twoją sylwetkę zmienić. Ja Ci dziękuję za obejrzenie i na sam koniec będę Ci bardzo wdzięczny jeszcze raz za polubienie filmu, zostawienie komentarza czy udostępnienie tego materiału, ponieważ dzięki temu pomagasz mi docierać do coraz większej ilości mężczyzn, którym mogę pomagać zmieniać sylwetkę.